Siemanko, z tej strony GlamPaula, witajcie na kanale GramPaula i zapraszam Was na kolejny odcinek To nie książki. Że pierwszy odcinek bardzo, bardzo Wam się spodobał, więc postanowiłam kontynuować tą serię. Jesteśmy teraz w BoKoncepcie, w miejscu, które zainspirowało mnie do stworzenia kolejnego odcinka właśnie tej książki, także zapraszam Was do oglądania. Strona siódma. To jest wytrzymałość. jeden. Trzymaj nie książkę nad głową tak długo, jak to możliwe. dwa. Wpisz tutaj swój wynik.
Tysiąc pięćset, sto dziewięćset.
Strona dwudziesta pierwsza. To jest przemiana. Znajdź sposób, aby wciąż zmieniać tę stronę i przeobrażać ją w coś zupełnie innego.
To nie książka jest rośliną. To nie książka jest lustrem. To nie książka jest poduszką. To nie książka jest telewizorem. To nie książka jest wazonem. To nie książka jest rowerem. To nie książka jest ramką. To nie książka jest lampą. To nie książka jest książką.
Następnie strona numer dwieście dziewięć. To jest obiekt tymczasowy. Znajdź sposób, by pozbyć się tej strony. No więc y, teraz będziemy gubić stronę numer dwieście cztery. Wyrywam ją. No i ostatnia strona na dziś to strona numer dwanaście. To jest ogród myśli. Krąży pogłoska, że jeśli zasiejesz nasiona pomysły w ziemi, zakiełkują i zmaterializują się w prawdziwym świecie. Wysiej tutaj swoje pomysły. Pomyślałam, że może Wy napiszecie w komentarzu swoje pomysły, jak zmienić to nie książkę i ja będę zapisywała je tutaj i później będę w kolejnych odcinkach je realizować, więc jeżeli chcecie, żeby Wasz pomysł przyszedł do realizacji, zostawcie koniecznie komentarz. Kto wie, może akurat pojawi się w mojej to nie książce.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku To nie książki. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostaw koniecznie kciuka w górę, zostaw komentarz, subskrypcję i zapraszam Was na moje kolejne filmy. Do zobaczenia, pa pa!
Zerknijcie koniecznie na inne moje filmy. Po prawej stronie znajdziecie najnowszy odcinek z rozgrywki w The Sims cztery, a po lewej straszna gierka Outlast. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę.